Dobra, nagrywamy to, co znaleźliśmy dzisiaj w kontenerze. Popatrzymy, co tam za cuda są. Cudawianki, bo tak ładowaliśmy. No to
Ojej, a zobacz, jak tu jest napisane dużo. Oprawa
dodatkowe oświetlonko.
mieszkaniowa, sufitowa. Jest nawet cena detaliczna czterysta czterdzieści złotych. Bez żarówki.
Bajerancko.
Jest tu gdzieś może data? Nie widać dobrze.
Gdzieś pewnie jest.
Gdzieś jest pewno. Może tutaj. Polam. Hmm.
Na tym drugim chyba jest, co nie?
Ta, też jest Made in Poland, ale nie ma dokładnie ten daty. Tu jest jeszcze taka oprawka, znaczy zawieszka z oprawką. Yy, chyba jeszcze ebonitowa. Ale czy to nasze jest? Yy, Italy.
Włoskie.
Włoskie. Chociaż to jest Italy włoskie, a tutaj jest na tym napisane, że to jest Polam Piła.
Aha, to mechanizmy tylko z Włoch importowane.
No, to mechanizmy chyba są tylko z Włoch importowane, a składane u nas.
A składali pewnie w tym.
A i to tak było w sumie. Tu zawieszane, a tam żarówka.
Aha.
Już nie wiem, czy to jest pełne, ale... No ale jest jakoś tak, nie?
Mhm.
To drugie to też jest oprawka. I to jest ta oprawka, na której był rocznik, nie?
Mhm.
Gdzieś sześćdziesiąty siódmy czy sześćdziesiąty szósty. A test jest chyba dwudziesty piąty, sześćdziesiąty szósty. Nie? Tam u góry, tu.
No.
Na dwie żarówki. Tu nie ma już napisów. <laughs> Ruchome, patrz. Można sobie ru-, uru-, ruchomo to zrobić. Klosz zamontować.
A bo blachy nie mamy do tego chyba, co nie? Blacha była, gdzieś pewnie została.
Jaka blacha? Klosz znaczy się.
A, bo na klosz, no, bo to się montuje od razu do...
No, to jest...
No nie ma tego do ściany, do sufitu.
Ale nie, no bo to możesz tu przez te, przez to założyć pewno.
Przez kołki. Okej.
Myślę, że to już jest gotowiec, tylko kwestia, żeby tu założyć ten taki zdobiony klosz.
Aha.
Czasem klosze widziałem i nie brałem, a szkoda, bo teraz by się przydał taki klosz, bo my nie mamy w łazience fajnego.
A no widzisz.
Zabrałem, bo to jakaś tasiemka taka nowa. Nie?
Mhm.
Tu jest jeszcze taki wielki termos.
Nie, znowu wielki termos, olbrzymi.
Mhm.
Nie wiem, czy nie ma, on nie ma tu nigdzie żadnych nazwy. Chyba.
Chyba.
Chiński jest to.
Tak, aha. Nie chcieliśmy go już panu oddać, bo pan był nietrzeźwy. To szkoda, żeby był nietrzeźwy bardziej.
Ojej, to jest jeszcze taki korkowy korek. Już się trochę rozlazł.
Mm, złapał ostrość dna. Takie korki można na giełdzie dokupić chyba.
Może można. Co ja mam z tym, co ja mam z tym, tym zrobić, bo ja nie za bardzo wiem.
Już ostatnio widziałem chyba kartonik z korkami.
To to, wy, to, to wygląda jak resztki maszyny jakiejś, chyba do pisania.
To ja aluminium pewnie. Mhm.
Chociaż może się mylę.
No tak trochę to wygląda właśnie, no.
No tutaj jest jeszcze takie urządzenie silnikowe. Jest tu silnik, dużo miedzi w tym. To chyba był jakiś blender tutaj, z tego co kojarzę.
No bo od drugiej strony są te. To jest jego spód.
Okej, tu jest jeszcze jakaś blaszka, zobacz.
A no, wrzuciłem taką, znalazłem, to nie jest od tego.
A, to nie jest od tego.
Nie, nie.
A.
Wrzuciłem, bo znalazłem, mówię, może będziesz chciał jakiś emblemacik. Pewnie aluminiowa to w razie co.
Nie wiem, czy to jest kompletne, sprawne, co to było w ogóle.
Tu się wtyczkę włączało chyba.
Tu chyba było... Mhm. No może być. Może to jest przesunięte. To, co jest tu, chyba to było tu.
A. A może być tak, no.
No. To jest jakby góra, górna część to jest zużyte już, widzisz?
Mhm.
A na to chyba wchodził ten kielich, co ja tam znalazłem.
Chyba tak.
To jest jakiś taki...
Tak. Kielich też był już zużyty, to dość mocno spracowane urządzenie było.
Tak, to wszystko było spracowane. To jest chyba klosz od jakiegoś lampy typu, nie wiem, duży Fiat albo...
Mhm.
Albo maluch. Chociaż nie, do malucha to się wydaje za duża, więc to jest chyba du- duży Fiat.
Co, psotka?
Chcesz lampę?
Albo chcesz w lampę? Co, co ta chcesz w lampę?
Tu jeszcze jakieś takie zawiniątko jest drutem miedzianym zrobione, więc nasiona chyba. Nie wiem, zobacz, co tu jest. Nasiona chyba jakieś.
Machoń, jasny. Hmm, trzeba to rozwiązać, zobaczyć, co to za niespodzianka. W środku tam siedzi miedziany drucik. Mm.
Chyba miedziany albo chińska miedź.
Mm, to jeszcze nie było wtedy chińskiej miedzi. Jeszcze tak nie umieli oszukiwać. <laughs>
Hmm, tylko dlatego te rzeczy jeszcze działają niektóre. Tak, bo nie umiem sobie z tym poradzić.
Wiesz, zagłębie miedziowe w Polsce działało, bardziej się opłacało jednak polską miedź użyć niż pewnie ten, niż chińskie aluminium.
No, ja wiem, co to jest. To jest chyba bo, to są chyba boczne, samoprzylepne do mebli, te takie naklejki. E, repe, e, o, widzisz, naprawcze. A, no, machoń.
A, no jest machoń.
To się chyba na żelazko przyklejało albo na klej jakiś.
Aha.
To jest papierowe chyba nawet. A, myślałem, że tu może jakieś bezpieczniki będą schowane albo coś, a tu taka...
Mm. Taki nic.
Ma takie nic. Schowam sobie to na razie.
Dobra.
Chociaż może na razie nie, bo wezmę to może potem wezmę, rozbroję. Na razie to przesuńmy, co?
No.
Bo to trzeba będzie i tak potem posegregować, co idzie do czego.
Tak, co do rozbiórki, co do...
Co do jeszcze jakiegoś z użytku będzie. Kurwa, wysypały się śmieci z tego, no.
Ech.
A tu nie ma odkurzacza?
No, teraz go nie ma.
Z tego się wysypały śmieci. Pewnie. Tu są jakieś latarki.
Mhm.
Zabrałem to. O panie, to chyba jeszcze cyrylicą pisane.
No to Ruscy robili takie ładowalne szczególnie jakieś najczęściej.
Hmm. Tutaj takie jakieś te... Hmm, latarki. Patrz, żarówkowe.
Ładowalna czy na bateryjki?
Nieładowalne. Ale w ogóle jakaś taka dziwna.
Ale siermiężny przełącznik.
Siermięż, popatrz, jakie cudo. No popatrz, tu są cyrylicą pisane. Widzisz?
No czekaj, nie wiem, czy złapię ostrość. Aha. To chyba nie złapię tak ostrości. A może, może tu coś widać na tym będzie. No. Na baterię pewnie R dwadzieścia.
Nieużywane w ogóle, zobacz.
O, nówka.
To jest w ogóle nówka sztuka, w ogóle nic nie zużyte.
W ogóle niezużyte.
Tam nawet nie było widać śladu, żeby się coś wylało.
Mhm.
No i nigdy nie lubiłem tego skręcać. Bo zawsze jest to, jeśli nie skręciło się dobrze.
Mhm. Tak, te plastiki zawsze dziwnie takie były.
Te mają jeszcze te, sznureczek. Zobacz. Żaróweczka, sznureczek.
Mhm, nówki.
No, nóweczka. Jest tutaj coś po rusku napisane. Sprawdzimy, czy też chyba nie była używana. Widzisz, bo tam w ogóle jest to ładne w środku.
Mhm.
Dobra, telefon stacjonarny. Ta słuchawka się gdzieś zablokowała chyba. Telefon stacjonarny z wtyczką. Tak naprawdę to on był niebieski, ale chyba w międzyczasie zrobił się zielony.
Mm.
Widzisz? siedemdziesiąty dziewiąty rok.
To powiem ci, że na ekranie tu widzę go niebieski.
No ale tu jest już zielony, widzisz? Taki jest jakiś niefajny, a poza tym jest uszkodzona słuchawka.
Aha. O, rypnięta. Mhm.
Rypnięta, no.
A działa wybierak? O!
Chyba tak.
Działa.
Cia.
Ładnie, równiutko odbija.
No, z wtyczką taką fajną.
Taką starą jeszcze, co nie?
No, ale on był niebieski i chyba na słońcu zmienił kolor, bo popatrz, tu jest niebieski, a tam się zrobił taki jakiś mat-, matowy zielony.
Tak na to wygląda. Mhm, od wierzchu, co nie? No.
Ktoś go trzymał chyba na słońcu pełnym.
Na biurku stał pewnie przy oknie.
No. Taka płyta główna, czy co to jest?
No właśnie, co to jest ty? To jest modem.
Jakiś modem internetowy z jakimiś takimi przełączniczkami.
Fax modem. No, siermiężny, u panie.
Jeszcze ma pipczyka.
Takiego. No, modemy miały pipczyka, ale taki panie siermiężny, to ja nie widziałem takiego jeszcze. No. Widziałem modemy. A, bo to jest jeszcze pod I S A magistrale. O kurde, pa, o, to jest stara, stara magistrala. Tej magistrali komputery nie wykrywały same, bo normalnie jak się wkłada urządzenie, to komputer od razu tam pokaże i że coś nowego czy coś. A I S A? U, miałem w pierwszej stacjonarce tą magistralę, tam karty dźwiękowe się wkładało. Ale ten modem, powiem ci, to owego czasu musiał być spoko. Nie wiem jaka prędkość. Zoltrix. A, model Z X. To, to można sobie sprawdzić. Miałem Zoltrix Sagita pierwszym, z tego co pamiętam. Eee, modem, ale ten wygląda na... Jeszcze technologicznie, tak te ścieżki, takie odstępy duże. Wygląda na sprzętowy, bardzo dobry. Musiał owego czasu być. No chyba że wolny po prostu, bo ten wiek to już pewnie był dość wolnawy. A, tu jest na naklejce instrukcja, jak ustawiać te switche. Bajerka fajna. Aczkolwiek teraz nieprzydatny, bo już chyba telekomunikacja wyłączyła nawet ten... Wyłączyła możliwość korzystania z wdzwaniania się takiego, więc to tak naprawdę taki relikt. No, BIOS? A, z, z oczkiem. Pamięć. No, pamięć z oczkiem.
Wyłączyła możliwość wdzwaniania się, więc to tylko na sprzedaż chyba. No co to jest? dwunastowoltowy?
Chyba tak.
Nowy? Wygląda jak nowy.
Jakiś taki dziwny, w ogóle wygląda, jakby nie miał bezpiecznika, albo może ma gdzieś w środku wbudowane.
Bo założony. Aha.
Tu jest jeszcze jeden też taki siermiężny jakiś.
Mhm.
Może w środku ma z taką końcówką dziwną.
Jakiś taki stary model. Co to za końcówka?
No nie wiem, do czego to jest. Może coś tu ładowało.
Może.
Jakoś samochodowo.
Kurczę.
A tu jest jeszcze jeden, o widzisz?
Mhm.
Z końcówką. Ten jest fajny, bo jest metalowo-ebonitowy i on się kurwa nie stopi w tym, tak jak te gówna chińskie.
Mhm. No, to jest mosiądz w tym. Najprawdopodobniej mosiężne.
Dobra, i tu jest kawałek sokowirówki chyba.
Tak, kolejny kawałek sokowirówki.
Albo czegoś tam, czegoś tam, bo tutaj jest y, y, o, po niemiecku napisane. Komet jakiś chyba, czy coś w tym stylu.
Komet, no. No, sokowirówka, no bo uważaj, bo brzeg jest ostry.
Sokowirówka była.
Tego tak nie dotknij, bo mnie prawie skaleczyło.
Tak? Mhm. No.
No sokowirówka, bo ma sitko, co nie? No ale to generalnie na rozbiórkę tam jest silnik.
No.
Nie, to nie ma silnika, więc to jest wzięte tylko, bo jest dekiel aluminiowy. To jest nakładka na...
No to jest nakładka chyba tylko aluminiowa.
Chyba że na to pasuje przy okazji.
Yy.
Że był komplet. Ktoś miał kielich i jeszcze taką nakładkę.
Może. Może być, że ktoś tak miał. Chociaż to ma trochę mniejsze to niż tu. A poza tym te plastiki tutaj są zjechane mocno.
Mhm.
Co to wygląda bardzo podobnie do tego, aczkolwiek bardzo podobnie do tego cholerstwa, zobacz. Tylko jak zwykle trzeba kurwa wyciągnąć to. Wszystko się ciągnie. Widzisz tu i tu? Bardzo podobne.
No, tylko to jest do góry nogami w tej chwili.
Tylko że to powinno być do góry nogami być, no to to mniej więcej tak by powinno być, nie?
Mhm.
I to jest ta część, bo tam w środku jest podobne sitko, mam wrażenie, w tym naszym. Widzisz? To jest tak jakby góra tego, nie?
Mhm. Mhm.
Otworzy się. Otworzy się. O, widzisz, bardzo podobne, nie? Kuźwa, takie samo prawie, zobacz.
No tak.
O, to jest prawie to samo.
No więc może to się demontuje jakoś i wkłada.
Więc może to być to samo, aczkolwiek tu nie widać dzióbka.
No bo niekompletne pewnie.
No, może to... A nie, tu jest, widzisz, miejsce na dzióbek.
Miejsce, no.
No, to jest bardzo podobne do tego. Dobra, nie będę tego na razie rozkładał. Mieliśmy w ogóle to... No, to, to jest, to jest jedna, a to jest... Ta jest chociaż sprawna, tamta będzie niekompletna, no.
Mhm.
O. Coś tu zostało jeszcze? Jakaś drobnica. To jest chyba jakiś otwieracz.
Aha, to tego nie widziałem, kiedy był brany. Do puszek.
Ja go chyba wziąłem. Coś tu jest ponapisane, ale nie wiem. Stal nierdzewna, ale...
Aha.
W P sześć siedem, ale co to jest napisane, to tam nie wiem, bo to jakąś taką czcionką ozdobną.
O.
Kawał miedzi czy kawał stali?
Cefam. Coś takiego. Miedź, miedź, miedziucha.
Miedziucha? A, miedziucha.
Miedź błyszcząca. Żaróweczka.
Żaróweczka zapasowa.
Mm.
Coś mówisz?
Co psota tam jęcas?
Kabel, ale gruba miedź, zobacz.
Mhm.
Taka jak pręt normalnie.
A to będzie miedź Milbera pewnie.
Jak pręt normalnie.
Mhm.
A tutaj jest jakiś liczniczek taki.
Samochodowy pewnie, dwu ten. Ile ma cyferek?
Co tutaj?
Pięć cyferek. No to z dużego Fiata, albo z Poldka.
Może.
Wzięty w sumie dla aluminiowek, bo nie ma reszty mechanizmu.
I miedziucha.
I miedziuchę, tak. Pan nie zauważył, że była.
Tak, pan tego nie zauważył.
Są ceweczki, więc ceweczki będą do brania.
Ja nie wiem, czy to czasami nie jest z tego rozbitego gramofonu, co był w kontenerze.
Może. Wygląda to na jakiś element silnika.
Co mówisz?
Obudowa jest aluminiowa jeszcze na dodatek. Wiesz?
Tak?
Będzie trochę do rozbiórki fajnych rzeczy. To drugie.
To jest jakaś taka miedzia, miedź mosiężna, tak?
Zakładałem, że to mosiądz, a to jest korek od chłodnicy.
No, korek od... Y, tak.
On też jest tu mosiężny, a po wierzchu aluminiowy pewnie.
Może być.
Albo stalowy.
Albo stalowy. No i tam już nic nie ma więcej.
Mhm. No jest oczywiście jeszcze radio, które się znalazło.
Trzeba będzie to będzie rozbroić. Ale to trzeba by do łazienki pójść i zobaczyć. Chcesz?
No, idziemy jeszcze radio zobaczyć.